Cześć, jestem Jakub Games, to jest drugi poradnik. Dzisiaj wam chcę przedstawić, jak się nagrywa Bandicamem. Zobaczcie, tutaj można sobie wybrać, że będziecie mieli cały pulpit, a tutaj, tak jak ja oczywiście, możecie sobie obszar dany wybrać, tak. Start, stop. Moim zdaniem F12 to jest dla mnie, F8 też. To bez kursora, to oczywiście tak. Wciskacie w ustawienia, musicie to mieć na normalny dźwięk. Nagrywaj dźwięk. Tak, ja nagrywam oczywiście. Mam to wszystko ustawione, żeby było jak najlepiej. Jeszcze dodaj logo do wideo. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale okej. Nie przezrocz, nie wiem, nie rozumiem. Sprawdzę to jeszcze. Kolor lewego kliknięcia. Ja mam oczywiście tak. Wybiorę sobie czarny. Tak. To tutaj oczywiście ma być biały, ale może też być czarny, nie wiem. Dobra, będzie czarny. Kolor podświetlenia. To będzie to będzie taki jakby jasny niebieski. Taki o. Ok, wciskamy OK. Następnie wideo to musi być 30 fps, tak. Dźwięk to też. Obraz. KL skrótu, nie. Ja oczywiście nie robię obrazów, to się nie znam. Powtórz pobieranie, co nie, ja tego nie mam. Bez kursora dobrze. Efekt dźwięku migawki to też, tego nie róbcie. Znaczy to akurat możecie zaznaczyć. Tak, format. Oczywiście iPEG normalny. Oczywiście innego to ja bym w ogóle nie tolerował. Następne. Bandicam to jest <laughs> już chyba ostatnie. Bandicam. Informacje.
Zobacz. I można się zarejestrować. I co jeszcze? Musisz mieć licencję na Bandicamy. Dobra. To będzie na tyle. Myślałem, że poradnik się podobał. Daj lajka. Jeśli się podobał, daj lajka. Jak się nie podobał, nie się możecie dać. No po prostu, jeśli się nie podobał, to nic nie dawajcie, ale możecie też komentować, subskrybować, ale nie wiem, mi głównie chodzi o te właśnie lajki. No dobra, to było na tyle. Cześć. Zobaczymy się w następnym odcinku.